Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Witam Was dzisiaj totalnie nieogarnięta, z płatkami pod oczami, ale tak naprawdę jest wcześnie rano. Mamy poniedziałek i ja zazwyczaj w poniedziałki chcę zrobić jak najwięcej, więc to jest dla mnie taki dzień, w którym ja zazwyczaj nie nagrywam, ale powiem Wam, że też mi się ostatnio mocno pozmieniało <laughs> a propos właśnie działania w ciągu tygodnia, dlatego że ja często właśnie miałam takie przeświadczenie, że poniedziałek to musi być mega produktywny dzień i ja muszę w ten dzień zrobić właśnie jak najwięcej, no bo później z kolejnymi dniami w tygodniu mi ta energia spada i jakby rozgryzłam, czym to jest spowodowane. Energia mi spada w ciągu tygodnia, dlatego że ja zawsze miałam mega intensywne poniedziałki. Próbowałam zrobić jak najwięcej, cisnęłam się tego dnia strasznie, żeby być, wiecie, jak najbardziej zorganizowaną i najbardziej produktywną, wszystko sobie poplanować, wszystko ogarnąć i rozgryzłam to dopiero, kiedy dawałam sobie przyzwolenie na nieciśnięcie się w poniedziałki. I dopiero wtedy zobaczyłam, że mi energia wzrasta w ciągu tygodnia, a nie spada. I to jest ciekawe. Bardzo Wam polecam w ogóle zaobserwować siebie w takich właśnie sytuacjach też, bo mi to dużo dało i dużo mi w ogóle uświadomiło. Więc ja teraz sobie poniedziałki zawsze robię takie na spokojnie, nigdzie się nie spieszę, <laughs> nigdzie nie gonię, bo mam na wszystko czas, naprawdę. I im mniej się spieszymy, tym więcej tego czasu mamy. Naprawdę, to jest, dla mnie to jest odkrycie tego roku. Im wolniej robię rzeczy, tym mam więcej czasu, tym ten czas mi mniej przecieka przez palce. A miałam wrażenie, że jak goniłam, próbowałam zrobić jak najwięcej, jak najszybciej, to ten czas mi mijał tak. I ja się nie byłam w stanie zorientować, kiedy minął mi dzień, tydzień, miesiąc i to jest bardzo złudne, bo wydaje nam się, że naprawdę robimy dużo, ale my z tego nie, nie czerpiemy jakiejś takiej energii, że tak powiem, dla siebie, tylko się drenujemy, notorycznie się drenujemy. Więc ja teraz mam taką taktykę, że poniedziałki robię sobie na spokojnie, nie muszę od razu, wiecie, wskakiwać na matę, robić trening, później malować się do pracy. Nie, na spokojnie. Dzisiaj w ogóle stwierdziłam, że mam ochotę na kawę, na pusty żołądek. Nie zawsze musi być idealnie, czasem może być też tak. I odkopałam trochę jakąś taką resztkę kawy rozpuszczalnej, którą w ogóle gdzieś tam miałam zachomikowaną. I to jest kawa o smaku czekoladowym. Ona, ona generalnie to, jakby to jest sama kawa plus jakiś tam aromat czekoladowy, więc skład nie jest jakiś syfiasty, <laughs> ale powiem Wam, że ona jest naprawdę bardzo dobra. No i zużyłam już całe opakowanie i mam e, święty spokój, mogę ją wyrzucić. No i tak sobie właśnie będę teraz popijać tą kawę.
Wzięłam ze sobą notes właśnie, bo chcę sobie rozpisać jakieś takie, wiecie, rzeczy, które mam w głowie, czyli zrobić sobie po prostu taki klasyczny brain dump. Ja czasem go robię w poniedziałek rano, czasem go robię w niedzielę wieczorem. Tak naprawdę bardzo zależy. No i dzisiaj stwierdziłam, że wczoraj miałam naprawdę taką bardzo spokojną niedzielę, bo byłam rano na jodze, później zrobiłam sobie spacer z koleżanką po lesie, później w ogóle chillowałam naprawdę cały dzień, czytałam książki i tak dalej, więc w ogóle nie miałam do tego głowy. A dzisiaj stwierdziłam rano, że właśnie to może będzie taki dobry sposób na rozpoczęcie tego poniedziałku, żeby z siebie wylać wszystko to, co gdzieś tam mam w głowie, no i ewentualnie później stworzyć sobie jakiś taki plan mniej więcej tygodnia, chociaż bardziej ja się skupiam na konkretnych dniach. Więc ja raczej z samego rana wstaję i zawsze patrzę na to, jaką mam energię, co faktycznie dzisiaj muszę zrobić. Wypiszę wszystkie rzeczy, które mi gdzieś tam siedzą w głowie. No i później ewentualnie wezmę sobie parę z nich, które na ten dzisiejszy dzień myślę, że będą dobre. A ja teraz uciekam ogarniać się i odezwę się do Was później.
Ja mam wrażenie, że ja się dzisiaj tutaj w ogóle nic nie odzywam, że odezwałam się rano, a później już się <laughs> zajęłam swoimi rzeczami i zapomniałam o kamerze. Pójdę wysłać paczki, które miałam dzisiaj wysłać, czyli rzeczy, które mi się sprzedały na Vinted, bo jest jeszcze jasno, jest widno i ja teraz staram się robić sobie przynajmniej jedną taką przerwę w ciągu dnia i wykorzystać jeszcze to właśnie, że jest widno i przejść się na spacer, żeby nałapać promieni, może nie słonecznych, bo słońca u nas w Warszawie prawie w ogóle nie ma, ale no jak skończę pracę, to już będzie ciemno, a ja chcę jednak trochę wykorzystać ten dzień, właśnie jeszcze się trochę doświetlić, więc pójdziemy sobie teraz, właściwie ja pójdę, wysłać paczki na Vinted, pójdę jeszcze wydrukować etykietę, bo mm, brakuje mi jednej z mm, Orlen paczka, nie mam drukarki w domu, więc też nie będę czekała, aż mój chłopak wróci z pracy, tylko po prostu pójdę wydrukować i od razu wyślę. Przy okazji zaliczę sobie spacer, muszę pójść kupić do Rossmanna chyba mm, płyn do prania, bo mi się skończył. Bardzo Wam ogólnie polecam ten płyn z Action, to jest ta seria tych produktów, które Wam pokazywałam do sprzątania i w ogóle ten żel to jest jakiś taki, jakieś takie moje odkrycie, bo w sumie wzięłam go całkowicie przypadkowo, ale naprawdę on bardzo fajnie działa, wszystko dopiera, jest bardzo delikatny, nic mi nie niszczy, nic nie farbuje, nic tak naprawdę się z tym praniem i z tymi ubraniami nie dzieje, więc ten żel z Action jest super, ale no właśnie nie mam Action po drodze i musiałabym specjalnie po ten płyn jechać, więc nie chce mi się dzisiaj tego robić.
A potrzebuję płynu, bo no właśnie mi się skończył, a muszę jeszcze wstawić drugie pranie, więc dzisiaj kupię jakiś inny zamiennik. Wiem, że to jest bardzo interesujący temat, natomiast to jest samo życie i wiecie, i czasem ja też lubię jakieś polecajki takie, mm, do, środki chemiczne, jakieś takie rzeczy do sprzątania i tak dalej, więc ja ze swojej strony ogólnie ten żel do prania bardzo polecam, bo moim zdaniem jest super. E, więc pewnie go kupię, jak będę gdzieś przy okazji w Action. Priorytet mój dzisiaj to było <laughs> wysłanie tych paczek, więc dobrze by było to zrobić. Mm, pranie już zrobiłam, więc spoko. E, no i chciałabym jeszcze później sobie stworzyć tą praktykę jogi kundalini, więc może Wam pokażę. I jak wrócę, no to będę też robiła obiad. Zrobię dzisiaj taki mega prosty obiad, ale może Wam pokażę, bo dla mnie to jest w ogóle odkrycie. To jest taki obiad, który jest mega pyszny, e, mega prosty, e, ale naprawdę bardzo, bardzo to lubię robić, jak na przykład chcę sobie doładować dużo warzyw w jednym posiłku. To jest dobry, dobry sposób i <laughs> dobry pomysł na obiad, więc później Wam pokażę. W innym vlogu zrobimy sobie test tych makaronów włoskich, bo dzisiaj muszę pozużywać to, co mam i zużyję chyba po prostu makaron z soczewicy, bo jeszcze mam tam chyba z pół opakowania, więc zrobię to z tym. No i chciałabym dzisiaj jeszcze zrobić domowe chai latte, bo chodzi za mną ostatnio bardzo często, ale znalazłam właśnie jakiś taki przepis chyba na taką bardziej oryginalną chai latte, więc chciałabym dzisiaj jeszcze to sobie z Wami przetestować i zrobić i może się okaże, że to będzie jakiś taki super napój, no bo to jest właśnie taki wolno gotowany napój na mleku z dodatkiem właśnie takich korzennych przypraw, więc wszystko mam do tego, do tego chai latte, więc myślę, że sobie zrobimy i przy okazji przetestujemy spieniacz do mleka, bo udało mi się w końcu kupić spieniacz do mleka, jak Wam mówiłam w planach na jesień, że prawdopodobnie będę chciała sobie kupić taki spieniacz. No już go zamówiłam chyba z ponad tydzień temu i wczoraj do mnie przyszedł, więc wczoraj, <laughs> dzisiaj do mnie przyszedł, więc zrobimy sobie też może test tego i zobaczymy, czy to spoko działa. Więc ja teraz pakuję te paczki, no i odzywam się pewnie do Was już jak wrócę, bo myślę, że nie będę ze sobą brała aparatu, więc do zobaczenia później.
Ogarnęłam trochę lodówkę i teraz to, co będę chciała zrobić, to mam tutaj taki płyn, ja już Wam go kiedyś, kiedyś, kiedyś pokazywałam, to jest taki płyn z Only Eco. I tutaj mam taki płyn do mycia warzyw i owoców. I teraz to, co będę chciała zrobić, to właśnie przez to, że myłam tą lodówkę i w, w weekend kupowałam dużo warzyw, to chciałabym teraz to wszystko umyć właśnie w tym płynie i część rzeczy sobie po prostu pokroić, żeby to już było gotowe. I przy okazji pokroję też warzywa na obiad, bo chcę właśnie dzisiaj zrobić sobie pieczone warzywa z makaronem i z buratą. I pieczone warzywa zrobię sobie w airfryerze, więc chciałabym to wszystko teraz zrobić tak, żeby już to było przygotowane na nowy tydzień. Ja sobie czasem lubię właśnie zrobić trochę taki meal prep, ale bardziej na zasadzie właśnie, że przygotowuję sobie składniki. Więc umyję te wszystkie warzywa, pozamykam to w pojemniczki, pokroję tak, żeby to było, wiecie, gotowe. Właśnie jeżeli szukacie jakiegoś takiego płynu, który usuwa właśnie takie zanieczyszczenia, te takie, te, tą wierzchnią warstwę, to ja bardzo polecam. Czasem też te owoce albo warzywa wyparzam we wrzątku i to też usuwa jakieś tam zanieczyszczenia, ale jednak mimo wszystko częściej sięgam po to. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam napar, to też myłam właśnie owoce w tym płynie, bo ja tam je wkrajałam po prostu ze skórką, więc wtedy tego nie pokazałam, ale teraz Wam mówię, że ogólnie zawsze jak używacie na przykład czegoś ze skórką, to warto te owoce, warzywa trochę lepiej umyć. Zabieram się za przygotowanie tych warzyw, a później zrobimy sobie taki prosty, szybki obiad.
No i czy to nie wygląda pięknie? Wszystko jest pomyte, gotowe do jedzenia, więc tutaj mam pomidorki koktajlowe, tutaj mam różne rodzaje papryk plus cebulkę, bo dokładnie to samo mam tutaj właśnie przygotowane na dzisiejszy obiad. Tutaj w środku jest jeszcze cukinia, no ale tutaj cukinię też sobie mm, oddzielnie pokroiłam, więc jutro jak będę robiła sobie obiad, to zużyję wszystko to, co tutaj jest, plus dodam też cukinię. Tutaj mam jeszcze umytą żurawinę. Tutaj resztkę właśnie czerwonej papryki. Tu będę miała rzeczy na dzisiejszy obiad. Powiem Wam, że naprawdę hojnie tutaj tych warzyw. Natomiast one puszczą i tak wodę, więc będzie ich trochę mniej. Dodam tutaj jeszcze pomidorki koktajlowe. Dodam tutaj trochę oliwy, czosnek, sól, pieprz i oregano. I wstawię to na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut do airfryera, tak żeby mi się te warzywa fajnie spiekły, zmiękły, żeby wypuściły tą swoją słodycz. No i później jak już mi się makaron ugotuje, to wymieszam to wszystko i na sam koniec dodam po prostu taką, wiecie, porozrywaną buratę. Teraz y, będzie najlepsza część oczywiście tego dania, czyli buratka. I ogólnie naprawdę bardzo Wam polecam, jeżeli macie problem z jedzeniem warzyw, <laughs> bo ta porcja jest naprawdę totalnie ogromna. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I trochę wyszedł mi bardziej makaron z, y, makaron, warzywa z makaronem, bo proporcje są zdecydowanie dzisiaj niezachowane. To jest super pomysł w ogóle na na przykład czyszczenie lodówki, bo tak naprawdę warzywa można tutaj dodać jakiekolwiek. Dobra, jeszcze troszkę świeżego pieprzu. I voilà. Pomidorki się rozpadły, zrobił się taki fajny sosik, a przez to, że te warzywa były doprawione, to tak naprawdę tutaj jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo smaku i już się nie mogę doczekać, aż zacznę to jeść. I ogólnie taki protip, jeżeli macie problem na przykład z dostarczeniem sobie białka, bo ja z tym mam notorycznie problem, w buracie nie ma go jakoś bardzo dużo, więc ja w takich sytuacjach zazwyczaj właśnie korzystam z makaronu ze strączków, bo to jest dodatkowe białko i mogłabym oczywiście użyć zwykłego makaronu, ale wtedy to danie byłoby mega takie niezbilansowane, no bo mamy tutaj mega dużo warzyw i byłoby bardzo mało białka. I właśnie w takich sytuacjach, kiedy ja na przykład nie używam tofu albo dodaję bardzo mało sera, to wtedy korzystam z makaronu takiego na przykład z soczewicy, bo ten z soczewicy mi najbardziej smakuje. Z ciecierzycy też jest spoko. Najmniej lubię z zielonego groszku, bo on jest taki specyficzny w smaku, ale ten z czerwonej soczewicy możecie dostać na przykład w Lidlu i jest naprawdę pyszny, więc zabieram się do jedzenia A Wam życzę smacznego. Zrobimy sobie teraz to chai latte, bo jestem w ogóle mega ciekawa i wydaje mi się, że nawet jak sobie zrobię to teraz, to nic nie szkodzi. Przeszukałam internet i wydaje mi się, że znalazłam taki, który jest całkiem prosty, więc tutaj mam akurat przepis, który zawiera w sobie herbatę, ale ja dodam kawę bezkofeinową i myślę, że to też będzie ok. Tylko właśnie oddzielnie sobie ją zaparzę, nie będę dodawała do tego rondelka, tylko oddzielnie zaparzę i dodam później do tej mikstury. I tutaj w przepisie jest bazą woda, ale ja zrobię to chai latte na mleku sojowym i wydaje mi się, że też będzie ok. Więc niby tutaj, wiecie, będę bazować na tym przepisie, ale trochę od siebie dorzucę różnych rzeczy. Wleję sobie tutaj sto mililitrów do rondelka i do tego dodam przyprawy, które były w przepisie i mam tutaj kardamon, tylko kardamon mam akurat mielony, ale dodam kardamon. Dalej była laska cynamonu, więc ja tutaj mam właśnie korę cynamonu. Dodam anyż, mimo że ja tak nie przepadam, ale zobaczymy. Były chyba też goździki i był też imbir, ale imbir mam w lodówce. No i tam w przepisie był jeszcze czarny pieprz taki w ziarenkach, więc zabieramy się do roboty. Później jeszcze sobie spienimy do tego mleko, ale na razie zrobimy właśnie taką bazę i niech to mleko mi się tutaj gotuje. Wygląda to ładnie. Teraz to trzeba zagotować na takim średnim ogniu, żeby te przyprawy puściły swój aromat, więc chwilkę to pogotuję i w tym czasie zaparzę sobie kawkę bezkofeinową. Dodam jeszcze troszeczkę cynamonu i teraz według przepisu jest, żeby dodać herbatę, więc ja dodam kawę, którą miałam zaparzoną. Chyba nie dodam całej, bo później mi się nie zmieści do kubka, ale powiem Wam, że już to pachnie, już to pachnie rewelacyjnie. Okej, ta kawka mi się tam gotuje z tymi przyprawami i z mlekiem. Ja Wam pokażę, bo ostatnio właśnie kupiłam sobie spieniacz marki Create i to jest marka, która nie jest dostępna u nas w Polsce, przynajmniej ja nie widziałam nigdzie tych rzeczy dostępnych, ale ten spieniacz mi się tak strasznie podobał, że zdecydowałam się po prostu go zamówić z zagranicy i wydaje mi się, że te rzeczy idą z Hiszpanii chyba, z tego co kojarzę. I strasznie mi się w ogóle podoba, podobają rzeczy tej marki, bo one są takie trochę vintage, trochę właśnie takie, mają takie różne fajne pastelowe kolorki. Zamówiłam sobie oczywiście kremowy, wiadomo, ale mi się po prostu strasznie podoba ten design, bo on jest taki, wiecie, prosty, nie jest biały, tylko jest właśnie kremowy i wygląda bardzo porządnie. Nie wygląda tanio, jest duży i podobno super spienia mleko i też podgrzewa mleko. Ma tutaj też właśnie różne opcje do wyboru, więc możecie sobie spienić mleko albo to właśnie tylko podgrzać, spienić bardziej i tak dalej.
Więc zaraz sobie to przetestujemy. Jest oczywiście do tego podstawka, trochę taka podstawka jak do dzbanka, jak do czajnika elektrycznego, więc zaraz sobie spienimy. Podobno spienia dość mocno, więc spróbuję wlać może pięćdziesiąt mililitrów mleka owsianego, bo stwierdziłam, że dole, doleję do tego chai latte na sam koniec spienione mleko, ale owsiane, nie sojowe. Więc jakby bazą będzie mleko sojowe, ale później jeszcze spróbuję właśnie trochę podkręcić i też dodać troszeczkę słodyczy, bo jednak owsiane mleko jest takie delikatnie słodkawe, mimo że nie jest słodzone, to ono jest w smaku takie właśnie bardziej, takie lekko słodkie. Więc myślę, że też będzie spoko z racji tego, że ja nie dodaję żadnego cukru, żadnego słodzika i tak dalej. To spienię sobie trochę tego mleka. No i zobaczymy, jak to działa. Jestem mega ciekawa, bo nigdy w życiu nie miałam spieniacza i jaram się strasznie. Wrzucę Wam link do tego spieniacza w opisie, możecie sobie zerknąć. Nic się nie stało z przesyłką. Doszło do mnie normalnie kurierem, bez problemu. W ciągu chyba tygodnia już to miałam u siebie, więc na ten moment jestem zadowolona. Zobaczymy, jak to będzie działało, ale na pewno będę sobie to teraz często testować i kawka ze spienionym mlekiem myślę, że będzie wjeżdżać dość często. Pewnie będzie trochę za gorąco na próbowanie, ale i tak spróbuję. Mm. Dobre. Takie trochę jakby był tam syrop, ale nie jest to słodkie, ale jest mega korzenne. Polecam. Wrzucę Wam przepis na, na dole, także lecę pić. E, idę sobie ułożyć swoją praktykę nową jogi kundalini z moim pysznym napojem i tak sobie spędzę wieczór. Pewnie później jeszcze wieczorem zrobię jogę, więc nie wiem, czy już się dzisiaj będę do Was odzywać. Polecam sobie uprzyjemniać ym, wieczory takimi różnymi napojami, bo to jest naprawdę dobre. Będę chyba to odtwarzać częściej. Bardzo często mnie pytacie o to, z kim ja robię tą jogę kundalini, no i ja polecam Wam bardzo Julkę Ziółkowską. Jest też jedna osoba, która robi tą jogę kundalini chyba jako pierwsza w Polsce i to jest Aga Bera, więc jeżeli chcecie sobie w ogóle poczytać o tym, czym, to, czym ta joga kundalini jest, to można się na jej blogu dowiedzieć takich fajnych rzeczy, ciekawostek. I właśnie Aga Bera też ma podcast, więc ja też sobie go słuchałam na samym początku, jak się zaznajamiałam z tą jogą, ale ogólnie jeśli chodzi o praktyki, to ja bardzo lubię Julkę i widzę, że właśnie ona ma trzy darmowe praktyki tutaj u siebie na YouTubie, więc wrzucę Wam też link właśnie do jej YouTube'a. Możecie sobie zerknąć. Ja zaraz sobie przejrzę, zobaczę, która mi najbardziej pasuje. Polecam Wam na sam początek, jeżeli w ogóle się zaznajamiacie z tą jogą, to znaleźć jakąś gotową praktykę, albo właśnie tak jak ja korzystałam z takich gotowych warsztatów, czyli kupowałam sobie po prostu od, od początku do końca całą praktykę już złożoną przez Julkę. No i dzięki temu też właśnie trochę weszłam w ten temat, a teraz chcę spróbować sobie zrobić coś swojego i zobaczymy, jak mi się to będzie później praktykować.